Zachodniopomorska Biblioteka Cyfrowa. Kurier Szczeciński, dwudziestego dziewiątego trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Niedziela, poniedziałek. Jeszcze tylko w ciągu trzech najbliższych dni płacisz jedynie trzy czwarte wymierzonej kwoty daniny narodowej. Śpiesz, byś nie został poza zespołem świadomych obywateli. Polegli bohaterowie na szlaku Odra-Berlin spoczną na reprezentacyjnym cmentarzu w Szczecinie. Zgodnie z rozkazem ministra obrony narodowej powstaje w Szczecinie cmentarz wojskowy, na którym spoczną prochy żołnierzy pierwszej i drugiej Armii Polskiej poległych na szlaku bojowym Odra-Berlin. Cmentarz wojskowy tworzony jest w najładniejszej części cmentarza głównego przy ulicy Ku Słońcu. Na groby bohaterów przeznaczono zadrzewiony teren po obu stronach głównej alei za kaplicą cmentarną z rozległą perspektywą na tarasowato opadającą przestrzeń. W najwyższym punkcie cmentarza w głównej alei projektuje się wzniesienie monumentalnego pomnika mauzoleum ku czci poległych w walkach o niepodległość. Polskie wodomierze na rynkach zagranicznych. Wyroby Państwowej Fabryki Wodomierzy we Wrocławiu cieszą się wielkim powodzeniem na rynkach zagranicznych. Wodomierze tej fabryki, wysłane w sierpniu bieżącego roku na wystawę w Sztokholmie, wzbudziły szerokie zainteresowanie. W listopadzie odwiedził fabrykę Duńczyk Johansson, właściciel dużej firmy handlowej, i zamówił pięć i pół tysiąca wodomierzy. Nowiny portowe. czterysta czterdzieści statków w Szczecinie. Od chwili otwarcia portu szczecińskiego dla ruchu handlowego, to jest od dnia trzeciego kwietnia do czasu zamknięcia nawigacji, to jest do dnia dwudziestego drugiego grudnia roku bieżącego, weszło do portu szczecińskiego czterysta